Cześć, witam was, ja jestem Divioner, a to jest gra Mount & Blade 2 Bannerlord. No i kontynuujemy tutaj nasze wojaże z Asyryjczykami. Kolejna wielka bitwa, coś czuję, ale udało nam się zebrać jakieś tam jednostki, udało nam się sprzedać kłopotliwą kompanię Khalid, która tutaj będzie, myślę, języczkiem uwagi w tejże bitwie, bo wraz z ziomkiem przyszło tutaj, no i chyba uda nam się pokonać kolejny oddział, który tutaj się utworzył. 600 jednostek, to jest dość spora flota, czy armia. No i mi też udało się zebrać ze wszystkich lotów tylko 600 jednostek, także słabniemy w sile.
Archers!
15 tylko łuczników, także to jest licho.
Move! Infantry! Form a shield wall! Move! Infantry! Shields up!
50 kawalerii, no to już jest coś ok, ale flota się łuczników jest malutko.
Move!
Tamte już skurczybyki nam nie biegną.
Footmen, stay close! Give 'em hell!
Ten dostał ładnie 90 obrażeń. Koń dostał. Dobra, ci zostaną zagryzieni.
Follow me! Infantry, forward!
O, ale się kliknął źle.
Footmen, follow me! Infantry! Move forward! Forward! Bowmen! Move! Soldier, forward! Move! After me! Foot follow! Attack!
O, ale kurde się wsypałem pięknie. Czy może nie pięknie, tylko gówniano. Piechota atakuje od razu.
Charge! Arrows! Move!
Zobaczymy, co z tego wykluje się. O, ale mi konia zagryzły. Skurczybyki. Ty gnoju. Fuck. Zarżnęli mnie. Shit. Teraz jakąś dziwną technikę obejmą. I przegramy.
Bo będzie pyrrusowe zwycięstwo, albo przegramy. Chyba pyrrusowe. No, pyrrusowe zwycięstwo. Teraz byle co nas rozwali. Teraz trzeba wszystkich lordów wywlec tam do góry. 17 możemy. A po licho z nimi. Dobra, awansujemy sobie tych, którzy jeszcze są. Do awansowania zostało nam bardzo mało jednostek. Myślę, że trzeba stąd spieprzać już. Wrócimy może, jak się ogarniemy. Tutaj jest niby... Nie jest ich dużo w sumie. Mamy 3 zamki. Też dyplomatycznie jak to wygląda. 47. 54%. Dobra, ja stąd będę spieprzał pomału. No ci muszą tutaj zostać, ten Tormund i ten dziki. Czekam sobie, dobra, odpuścimy. Idę dalej. Chcę jakoś przejść tutaj, czmychnąć bokiem. Że uda się o kogoś ogarnąć jeszcze. Proszę bardzo, dołączyli już do nas. O. O, proszę bardzo, nie są tacy drodzy, 27, także gotowe. Tak do nas dołączą, to będzie gitara. Zapewni nam to jakiś przemarsz wojsk. Tutaj nam splądrowali to, o, to jakiś gość biega. Z tych karegitów. On może być znaczną siłą. Proszę go nie dogonię znowu. Ja nie dogoniłem go, okej. Z Mizamem jakimś muszę rozmawiać. Dobra, no to po licho tego Mizama.
O, tutaj się ładnie umocnili. Ja tu sobie raczej w tę stronę pójdę i tam po prostu armię rozwiążę, żeby wszystkich lordów ściepnąć tam. Oni sobie pójdą do swoich zamków i ogarną wszystko chyba, myślę tak. Coś mi się czuje, że może tak być. Jeszcze trochę przedłużę to, żeby tak bardziej w głąb poszli. Tutaj Khuzaici do nas nie dojdą, za daleko są. To mogli przejąć te... Ten zamek jeden się trzyma nieźle. W dalszym ciągu. O, Tyrion. A tutaj coś się obla... A, to wojnę mają z kimś. Dobra, bo to już się znajduje blisko moich włości. Też 500 jednostek zebrałem. Dobra, tu już mogę armię rozwiązać. Tu już nam nic nie grozi. Tu mi zostało 70 jednostek. Także zaraz idę sobie gdzieś tutaj do swojego zamku i zobaczę, czy mogę coś tutaj ogarnąć. Jakieś wojska. Jakieś wojsko w ogóle. No to mam dzików, mam dużo zwierząt. Może czas by podpisać z kimś pokój. Dobra, bo tak mam imperialny strzelec. To jest a, dobra, bo to sama kawaleria jest w tym. Okej, no dobra, to wrzucę tych, co mam kawalerzystów. Dobra, to by byli chyba o, jeszcze ten. To by byli wszyscy kawalerzyści. Także tu mam konnicy 127. Idę sobie do Karpanes, czy jak to się? Banesef. No i tutaj sobie zostawię jakieś wojska. Czyli tak, zrekrutuję, ja mogę tu, o kurde, mogę jednostek 27 zrekrutować. Nawet tych botańskich wybranych, ale mnie lubią.
Dobra, zarządzaj, idź do zamku garnizonem. Więc tak, bo już mogę już wszystkich, kurde, mam tu wykokszonych. Tych dzików, tych też mogę wrzucić. Imperialnych piechurów zostawiamy. Strzelców poborowych, tych włóczników. O, to dużo jest jednostek takich, które już są wyszkolone, także można je wrzucić bez problemu. Tutaj muszę świeżą armię zebrać. To zostali prawie sami wyszkoleni na maksa. O, tego jeźdźca gdzieś przeoczyłem. Tego tak samo. To za chwilę tam się wrócę. Dobra, najemne ostrze. No i ochotników mi zostało 12. Dobra, bo ja tu mam teraz tak, co ja to mogę wziąć? W sumie dużo. Dobra, sobie siknę i za moment wrócę. Shit. 13 minuta trzeba wyciąć chyba. Dobra, mam tutaj batalskich ochotników, mogę ich sobie wziąć. Włóczników już nie bardzo. O, bo oni są już wyszkoleni, także będą tylko wadzić. No dobra, bo to jest w sumie idę sobie do Penkanok. F5 kliknijmy. W Penkanok kupimy sobie żywność, bo tutaj tylko dziki jemy, także trzeba coś tutaj zmienić w diecie. Także do zamku, garnizon, co tu mamy? Proszę bardzo, sarajskich strzelec, można wziąć ich wszystkich.
Piechoty, weteran, a ten strzelec jak? Da się go wyszkolić? Da się go wyszkolić, także strzelców tutaj w opór. Eunuchy są już wyszkoleni. Dobra, imperialnych piechurów. Mameluków. O, rekrutów trochę jest asarajskich, plemiennych. Ich też można wziąć sobie. Patańskich gońców leśnych. A wlancki miecznik można go jeszcze na tego wyszkolić, także weźmiemy sobie. Imperialny doświadczony piechur również, patański flaksman. Korsarzy 8, teraz już mogę wszystkich wyszkolić, także nawet grabieżców sobie wezmę wszystkich. O, bo już nie mogę, maksimum sobie tutaj ogarnąłem ich. No dobra, tyle mi wystarczy, także jeszcze pójdę do lochów więźniami zarządzam. Przerzucę ich. I gitara się ma. Mam teraz 300 jednostek prawie. A teraz nie mam wpływów, także muszę sobie troszeczkę poczekać. Chociaż w samotności jakby nam poszedł i ich działał, to może coś ogarnął. Dobra, wezmę sobie, kupię normalne żarcie. Myślę, że to wystarczy. W sumie to nie wiem, co by tu ogarnąć w tym momencie. No poczekam sobie jakiś czas. Mam 3,5 wpływu dziennie. I tutaj się regenerują, bo są u siebie.
W sumie mam 300 jednostek, to mogę się tutaj rzucić na tych. Może coś wyskrobę. A gdzieś tutaj do tego zamku. Dobra, zobaczymy i po kosztach. Po kosztach tylko mogę jednego ziomka. To swoim... Jeszcze swoją, bo chyba ci moi popadali wszyscy. Oddziały. Tak. Do tego wziąłem, ogarnąłem. Staniesz pięciu, żebyś nie umarł. Dobra, oddziałem, bo w sumie kurde no. Tak trochę to słowo wyszło. Tu ten żelaznoki biega. A to mam jakieś umiejętności, które mogę sobie rozwinąć. Atletykę. No w sumie to nie wiem. Chyba to przywództwo. O, proszę bardzo, nowe rzeczy. Milicja miejska. Milicję sobie ogarnę. No i tu muszę punkt sobie wziąć, bo ale nie mogę. Inżynieria zaawansowana. Wsie, które posiada, rozwijają się dwukrotnie szybciej. Konsumpcja żywności zredukowana 20%. To wsie. No w sumie będę miał więcej hajsu. Do którego tak mam już w miarę. No ale dobra. Czy jeszcze ktoś mogę z klanu kogoś puścić tutaj w oddział? Już nie mam w limit. No dobra, w sumie to z mojej strony będzie wszystko chyba już. Zapraszam na kolejne części. Trzymajcie się i strzała.